Poruszające słowa żony po pogrzebie Piotra Nowakowskiego. Dziękuję. drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku w wieku pięćdziesięciu lat zmarł Piotr Nowakowski, aktor znany z popularnych produkcji takich jak Pitbull czy Na dobre i na złe oraz trener Aikido. Informację o jego nagłej śmierci przekazała żona Magdalena, publikując poruszający wpis w mediach społecznościowych. Teraz małżonka przekazała ważne słowa po pogrzebie Piotra Nowakowskiego. Z głębokim żalem powiadamiamy, że dziś nad ranem odszedł mój ukochany mąż, najwspanialszy tato, Piotr Nowakowski. Nie mam słów, żeby opisać tę stratę. O pogrzebie Piotra poinformujemy wkrótce. Proszę o modlitwę w intencji Piotra. Magda, Janek i Ida, napisała na oficjalnym profilu aktora na Facebooku. Piotr Nowakowski pozostawił pogrążoną w żałobie rodzinę, żonę oraz dwójkę dzieci, Janka i Idę. Był nie tylko cenionym aktorem, ale też oddanym mężem i ojcem. Widzowie mogli go oglądać między innymi w takich produkcjach jak Klan, Na dobre i na złe czy film Pitbull. Jego ostatnią rolą był występ w serialu T V P Zaraz wracam. Przyjaciela pożegnał we wzruszającym wpisie aktor znany z Korony Królów Marcin Kwaśny. Proszę was o modlitwę za mojego kolegę Piotra. Zmarł nagle w wieku pięćdziesięciu lat. Osierocił żonę i dwójkę dzieci. Miał w sobie Bożą iskrę i pogodę ducha. Wierzę, że nadal się uśmiecha, będąc już po tamtej stronie. Do zobaczenia, Piotrze. Jeszcze dokończymy naszą rozmowę. Pogrzeb Piotra Nowakowskiego. Grób jest na cmentarzu północnym. Jak się okazuje, pogrzeb aktora już się odbył. Piotra Nowakowskiego pochowano na cmentarzu północnym w Warszawie dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Żona postanowiła opublikować w mediach społecznościowych poruszający wpis, w którym podziękowała wszystkim wspierającym ją i dzieci w tych dramatycznych chwilach. Kochani, chciałam podziękować wszystkim, którzy byli wczoraj obecni na ostatnim pożegnaniu Piotra Nowakowskiego. Za spojrzenia, uściski, za milczenie tam, gdzie słowa nie miały sensu. Przepraszam, jeśli kogoś z was pominęłam, nie podeszłam, nie porozmawiałam. W tylu sercach Piotr pozostawił ślad. Dziękujemy, napisała Magdalena Nowakowska.